Hej, przyjaciele! Przejedziecie się? W drogę! Tut, tut!
Zagadkowy pociąg.
Dojechaliśmy na stację. Zatrzymuję się. Ojej, patrzcie, ile tu małpek. Do którego wagonu zmieszczą się wszystkie? Czekajcie, może lepiej je policzyć. 1, 2, 1, 2. Zaraz, to niemożliwe. Drogie małpki, czy mogłybyście stanąć? Spróbuję was policzyć. O, tak lepiej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 małpek. <laughs> Który wagon zmieści 6 małpek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 siedzeń dla 6 małpek. Tut, tut. Wszystkie małpki wsiadają do czerwonego wagonu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Widzicie? Wszystko pasuje. Tut, tut. To ruszamy. Gotowi? Weźcie głęboki wdech. Ojej! <laughs> Już wracam. Już wracam. Nosorożcu, proszę wsiadać do wagonu.
<laughs> Oj, ten wagon jest za mały. Potrzebujemy większego wagonu. Trzeba sprawdzić, czy jest taki w składzie. Hej, nosorożcu! Zaczekaj! Spróbuj wsiąść do fioletowego wagonu. Jest większy. Ha! Fioletowy wagon jest idealny. Raz, dwa, trzy. Tut, tut! Trzymajcie się mocno. Dojechaliśmy do ostatniej stacji. Proszę, żeby wszyscy opuścili pociąg. Do widzenia! Pa, pa! Wszyscy pasażerowie już wysiedli, więc mogę odjeżdżać. <laughs> A? Pani Gąsko, co się stało? A, zostawiła pani coś w pociągu. Jest pani kucharzem? Zostawiła pani coś ze stroju kucharza. Proszę się nie martwić. Poszukamy tego w żółtym wagonie. Szczoteczka do zębów. Ona została? Oj, pewnie, że nie. Kucharz nie nosi szczoteczki. Może piłka do koszykówki? <laughs> Dobre kozłowanie, ale kucharz nie potrzebuje piłki. Czapka kucharza. Tego pani zapomniała. Super, pasuje idealnie. Do widzenia, pani Gąsko. Do widzenia, przyjaciele. Do zobaczenia jutro. Tut, tut.
Baby TV.